Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Gier.
Jasna cholera.
A to jest kolejna rozgrywka League of Legends. Ze mną jest Bartek, Krzysiek
Cześć.
Taoczin.
i, i Kuba.
Cześć.
Ja gram sobie Jarvanem na dżungli. Podejście numer tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem.
Czyli nie mam ci pomagać. Moda na sukces.
To nara.
Moda na Krzysia?
Moda na sukces. Moda na Jarvana.
Ale chronimy tu wszystko. Mm. Ja...
O, wiedziałem. Skąd, skąd ja to wiedział, nie?
Kupił ostrze do rana. Double to będzie grał, nie? Nie, uff, dobrze. Kici, kici, dość.
No. Także... Także nikt tu nie zabezpieczył?
A tam nie przyjdą chyba.
Hmm, nie no. Nie przyjdą, Kuba będzie pierdolony, ja to czuję.
A czemu ją?
Stoisz najbliżej.
Jaki pysk? Mistrz gry tam nie zabezpieczy, idź sam.
Ty idź tam.
No, co za siły.
Dzięki, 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 dzięki.
Dobra, Kene.
Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki chłopaki za pomoc.
Siema, Kennen.
Jestem bardzo wdzięczny wam za to, że pomogliście mi.
Nie. Golem sto dwadzieścia.
Ej, mamy dwóch te, mamy Jason na bocie.
No.
No.
I Riven pada.
Co?
No.
Już?
No, już.
Boże święty, weź.
Już tak sobie okazyjnie poradzi.
Skąd ja to wiedział? Ja muszę wbić drugi level, wtedy będą fajne, fajne sprawy powiedział. Ona w sumie ona jest do grabnięcia. A to... Jak bardzo trudne adekery wziąłeś.
Którego bardzo dobrze ogarniam, nie martw się.
Jak się chwali.
No i jak go ogarnię, to się cieszę.
Mhm. Dravena kupiłem jako prawie, no, jako drugiego A D carry.
No pamiętam ten dzień.
Ja go kupił i nie umie nim grać.
<laughs> Ja nie kupił. I nie umie grać.
A dobra, mistrz gry idzie, idzie pomóc ci zgrabować.
Czemu on mi pinguje, mam iść pomóc?
Dobra, jeszcze jeden minion. Jest. Dobra. W takim razie staram się pograbować teraz. Bo jakiegoś miniona nie grabnął.
Mhm. Nie tak, błagam cię.
Nie, kurwa.
Tak, ucieknę, ucieknę, ucieknę.
I teraz inaczej się poziom robi, tak gdzie... Coś mi się dzieje.
Ale on jest słaby, on ma pierwszy level, ona ma trzeci i on się z nią bije.
Patrz, niech stoi tam w krzokach. Patrz, patrz, patrz.
Chyba to jest daleka gra, bo i nie jest dziesięć metrów. To jest dziesięć centymetrów.
No, jasna cholera.
Widzisz, że First Blooda zrobiła.
No bo, czy gadnij dlaczego?
Mistrz gry zgankował.
Nie, Bartek z nami idzie.
Kurde, nie mam odczucia tutaj, jak, jak mam ten, grabować.
<laughs> Haha, jaki... Bartek!
Dobra. A to nie idź odtąd.
To odtąd.
No bo czekaj, to musi, no ona musi takie, wiesz.
To będzie szybki ruch, podrzut tylko. I zużył.
Jak, no, to gadaj kiedy przyciągać, no w
Aaaa!
No kiedy chcesz, jestem przygotowany.
sumie teraz. Aha, no dobra.
Prawie idź z dżunglu, nie musisz go.
Idę, bo tyś spuszował.
Jasna cholera, widziałeś to, Krzysiek?
Mhm.
Idę na bota.
Jest to cholera.
Nie, jak sobie zużyję teraz, to mi się to zrespi do bota. Dobra. O, jak ja tam wjadę w tą lachę. Mają tu warda? Szczerze w to wątpię, bo oni grają.
No oni mają dwa razy Blade.
Kuba, musisz teraz...
Słucham.
Dobra.
Postaram się... Dobra, dobra.
Jestem.
Pójdź!
Dawać. Dobra, sp- spłoszyłeś ich, bez sensu.
O ja pierdolę!
A Wesome.
Ej, to nie fair, ono mnie tak...
Dejwujemy?
No nie wiem.
Mhm.
To ja tam pierwszy, dobra panowie.
Nie Miku, nie Miku.
Nie, nie, nie. Nie wiem.
Krzysiek, podejdź bliżej sobie trochę, ja tylko z... Patrz, patrz!
No, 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 dobra, to jest wygrany mecz. Jasna cholera, nie mam many.
Włączył W, jasna cholera, nie mam many.
Chciałem go ten... przyciągnąć. Dobra, daj wójcie już.
Ja!
Ej, kurwa, ja pierdolę!
Widziałeś, co się stało?
Gerdich, pójdź sam!
Co ty powiedział? Nie gadaj tego.
Znaczy Gerd.
Nie gadaj tego.
Gerlich. Ej, cofaj. Nie gadaj imienia od, od ten, od, od nazwiska.
Nie gadaj mojego imienia.
Nazwiska nie mów, od Gierta.
Gerd.
No Bart, czemu tego nie zabijesz?
Od, od Pawła Gierlicha na Facebooku, Paweł Gierlich takim niebieskim.
Eee.
Jakby ktoś chciał.
Niebieska czopka. Pewnie tego nie wciepię.
Z matki nie wciepaj. Do pieca.
Wciepiesz Red Face'em. Runa.
No i nie złapałem.
Oglądałem takie... Y, Giert, coś mi to kiedyś wysłał, jak taką książka gra Dravenem, nie?
I penta Sky City, nie?
Pamiętam. No, Rengar K S my penta.
Cofamy się, Kubuś.
I.
Boję się, że to już przyjdzie.
Mm, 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 mm.
Ej, ta Vivi tutaj...
Warciocha poszedł chyba postawić Jace, ale nie.
No, ja tu przez chwilę zostanę, albo nie. Tak, cofnę się też, żeby kupić bardzo potrzebne przedmioty.
On ma killa i w dupie.
Ah.
On się cofnął do bazy po potka jedna, wiecie, taki kozak.
Hehe. Muszę te mobilitki mieć. Jakby tam mobilitki,
Kurwa, jedna fotka zakupił.
On ma killa i jeszcze chce, żeby ten, gankuj mi.
to jest świetnie.
Już sorry.
Wbijaj. No wbijaj! Wbijaj! Jaki typ!
O kurwa!
No, czegoś ty się spodziewasz od Polaków?
Ej, padam. No padam, chuj.
Bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
Kurwa mać.
Po co stawiać wardę na midzie?
No po co? Uj, że się ani razu nie cofłem, kurwa, geniuszu.
No ale wiesz, jakbyś się mógł cofnąć, to byś sobie już, to byś tak ubezpieczył.
Ale nie cofłem się!
A dlaczego?
No bo kurwa. Lepiej się cofać co pięć minut, kurwa. No to jest najlepsze.
Nie, no co, nie co pięć minut.
Co minutę.
Dobra, mistrz gry idzie grabować. Nie.
No tak, jestem gotowy na graby.
No ale oni kogoś spieprzyli. Dobra, idę.
Szybko buty kupować, kurwa.
No ja!
Ten się nie kapnął, że go zgrabować.
Widziałeś to, Krzysiek, znowu tarcza włączyła.
No to ty Jace'a chwytaj, bo Jace to jak...
No ale ona na ten, leciała na Jace'a, a ona się wbiła pod tego graba.
Jak miał ulta, to on nie żyje.
A kto dał, dostał killa? Proszę nie. Proszę nie.
Nie, ja wam będę pomagał na tym bocie dużo, bo oni są strasznie tam słabi, widzę.
Nie, Kennen, no, good.
Dajcie im, Krzysiek.
No.
Dobrze, że mi dostała killa, nie Kennen.
Dajcie im spuszować. No chyba że Dragona robimy, oni spuszują i wtedy wbijamy.
Jest.
No.
No chyba że dewujemy.
Black Haze. Gert tam można lał jakiegoś ciula.
Ale by mi się przydał ward.
To idę ci go tam postawić. Albo nie.
Kurde.
Ile zostało mu H P?
Mało.
O, dużo.
Tak, żeby sultan...
A.
Nie, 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 na ulta nie. Chodź, ja ją złapię. Ej.
Idę, Black Haze.
Ile, ile zostało mu A P?
Chodź, chodź, Krzysiek.
Kogo do, dużo gier. Ale...
Krzysiek, cofnij się. Ja ją stunkuję. O, teraz, dawaj. O, w... Nie! O, za dużo ten tower bije.
Ach, Paweł, poświęciłeś swoje życie.
No, przy szóstym levelu Dave'u to się nie dziwię.
Dostałem asysta, jestem dumny.
Kogo oni mają w dżungli?
Cholera, e, ta, Vi.
Vi.
Już ten nie przyszło zgończyć.
Teraz idzie.
Niech przyjdzie. Ja tam muszę postawić towera, momento.
Gdzie? Gdzie jest teraz Vi?
Nie towera, tylko...
Wiem, nie widzę.
Warta.
To.
E, la, la, la.
Bartek. Bartek.
To.
Chcesz blue?
Masz mi dać.
Dobra.
Się nie obrażę.
Bo jak nie potrzebujesz, to wiesz, to ja mi się przyjdę.
Nie.
Dobra, Kuba, cofamy.
Nie, mi jest potrzebna.
Okej.
Mi jest potrzebne.
Dostałem czterysta czterdzieści cztery golda za ten, za killa.
Potrzebna.
Uff.
Patrzcie na moje itemy.
Ach, mi jeszcze nie stać.
Powiedz kiedy mogę przyjść, Giert, już.
Lol, przeżyła. Teraz.
Ale czekaj. No bigo, bigo, bigo.
No masz go na Q.
Q.
Zostaw. To nie twoje. Ej, Bart, stój, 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 Bartek, Bartek, Bartek.
Mówiłem, no bigo, pobigo.
Bartek, Bartek.
Oni Dragona będą chcieli robić.
Czyki blau, blau, czyki blau, blau. Zultować go! Ja by ci go zultował, nie?
Nie, bardzo.
To tą zultuję. Bartek.
Nie.
Co to było, kurwa, ja pierdolę.
Jak się rozeszli?
Dobra, padnie, myślę.
Oj. Nie wiem, jak ta Riven może tego topa przegrywać. Ktoś mi tu wytłumaczy?
Bo to jest jakiś ciul?
Dałem jej First Blooda, ona w dupie. Bo ona się rekoluje co chwilę.
Kurwa.
Moment, tutaj warto tak postawię.
Ona ma siódmy level, a ta ma ósmy, dobra.
Chodźcie, chodźcie tak Kennen!
O, nie mam many!
No kurde, na low, ona się cofała, ona by wpadła jak szmata.
To ja puszuję tego mida.
Aj, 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 ale poleci nazad. Krzysiek, zejdź w dół.
Kurwa, taka akcja, dobrze Gier to nagrał.
To ja pusz... No i nie mogę.
Nie.
Kurde, zniknął.
Wią.
Ona się cofia, dub, grab, nie, prawie po pysku dostała.
Ja był w sklepie, ale tak patrzę, ja tylko jakbym miał coś many na T Q, to on nie żyje, nie? Ale pachnie w moim domu.
Gorzołką.
Plackami.
Wiedziałem, że to powie, wiedziałem, że to powie.
Co?
Czym?
Nie, taki świntuch.
Las... Laskami?
Nie, gorzołką.
Plackami, demet, zbuczeniec.
Tak gorzołką pachnie. Nie no.
Twoja mama robi placki z nadzieniem do
Dobra, Black Haze, patrz, postawiłem tam wardę. I ten ward bardzo trafnie jest tam postawiony.
Ty zaś, kurwa, postawiłeś tak źle.
Ty ciulu.
<laughs> Za blisko przychodzisz, musisz z zaskoczenia ją uchwycać.
Poka mi.
Dobra, tak będę tak z krzoków, jest dobra.
Po, po, po.
Super ward, Kuba.
O, wi.
Jasne, ale on tam ma specjalne bić, wiesz, wiesz?
Po, po, po.
Mam widok teraz na golemy i na wszystkie inne śmiecie.
Kur.
O, zultowany zostałem.
Dobry.
Jungler, pójdź sam.
Nie, właśnie zabijam.
O kurde. Ech.
Bartek. A, ciebie nie ma.
Ej.
No Krzychu, zabijesz. No, Jezus Maria Święta. Dobry gang.
To ja puszuję tego mida.
Nie mam many, muszę blue. Teraz nikomu nie daję.
Idźcie, idź tutaj, bo on będzie ten czat tutaj, wiesz, to będzie szedł, ten. Ta dziwka. Już idzie ten.
No i w dalszym ciągu mnie nie stać na mobility.
Kennen będzie ten mały skurwysyn tu szedł. Tu jest.
Puszuj to teraz
Dostać asystę przynajmniej.
Nie ma.
szybko, Bartek. O jest.
Helikopter.
Co?
No patrz na mnie, helikopter, dobra, już nie ma.
Aha, myślałem, że helikopter ci, nie wiem, na dachu wylądował.
Helikopter.
Jasna cholera. Bardzo dobrze, dziękuję. Teraz mnie stać na mobility dzięki temu.
Bartek, teraz się cofnij.
Czekaj, trzy, dwa, jeden.
Chłopiec tak se grał agresywnie. Trzech nam idzie. Chyba. Nie wiem.
Ja się jeszcze nie cofłem. A drugi raz. Nie raz się nie cofłem jeszcze.
O.
Się teksturki zepsuły jakoś dziwnie.
Naprawdę?
Czemu?
Takie niebieskie kratki mam.
Placki?
Kratki.
O.
Don't be jealous. Kuba, wardziochy proszę.
Już.
Jeden tutaj, jeden tutaj, drugi tutaj.
Tam ma czterdzieści siedem farmy, jest jeden cztery. Nieźle.
I stawiam na smoku, wiesz, Krzysiek?
Mm, dobra.
Oj, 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 pomóż tam koledze. Krzysiek wam zultował już teraz, bo oni ci będą dalej gonić i to wróci, to ich i tak pobije. Kurde, ale to jest Kurde, ja myślałem, że to ja, a to blisko.
A, Jace idzie, Krzysiek.
Ja tu jestem na bocie.
A, dobra, dobra.
Mam ulta, Bartek, dawaj ze mną.
Ja tędy pójdę, bo tak.
Dobra, ja przy ścianę skoczę, spokojnie, spokojnie. Teraz. Wizję.
No kurwa mać, nie.
Mm, Boże, nie mam... Nie mam co, nie mam co szans.
Ej, dawaj, dawajcie, dawajcie. Dawajcie, Kennen!
O, przykro mi.
No idę.
Wy nigdy mnie nie defujecie, naprawdę, ja, ja nie
Mój! O.
Ja teraz raz y, ratowałem im tą.
lubię tego. Kogo?
Kurde.
No zobacz tą Riven.
Dobrze, Kuba. Ona zaś...
A co, a co cię Riven obchodzi? Bardziej cię Riven obchodzi niż ja?
A umarłeś?
No
No
Umarłeś.
tak, chyba leżę tutaj.
umarł.
To z Kennena zabi...
<laughs> Leżę tutaj.
Prze przebiegał Kennen, a wszyscy... O, rzucamy się tutaj, rzucamy się tutaj na nich, a Kennen mnie zabija.
Rzucamy! Rzucamy się! O, Blitzcrank, rzucamy się! Chodźcie Dragona, nie cofajcie się.
No dobra, dobra, Kiet, ale...
No sorry.
Jak ja bym tak zrobił, to byś miał pretensje wielkie do mnie.
Nie, nie miałbym pretensji.
No nie, wcale.
Ja jestem grzeczny.
O kurwa, znowu nie ten, nie broniłeś mnie. Bo A D carry się broni. A nie idzie się po killa.
To bym zwalał na supporta.
No siema.
Mhm. Tak, bo Kuba ma damage, żeby mnie bronić.
Ty.
Mój kill, kurwa. Zostawcie.
Nie, nie, nie.
O, jaki chuju zajebany.
Dobra, to zostawiam tego Dragona.
Ja robił co mogę.
Pyk.
Dzięki ty frajerze.
Spoko, spoko. A jest ta farma z mida jedna? Nie, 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 teraz ja do...
Blue, blue mi.
A, ja mam, dobra.
A, no idę Krzyśkowi pomóc.
Ty boski gigolo.
Krzysiek, uważaj.
Czekaj. Jezus Maria, już musisz robić combo. No. Bartek. Kurde, patrz, co on robi. Jestem tu.
To jest Kennen, Jace, w ogóle.
I Bartek na mida. Zbierz farmę. A ja obronię mojego adekiery.
Ja mam pieniądzów, cztery kafle prawie. Plawie, plawie.
A kuku. O, jest tutaj Jace'owski. Serio, masz cztery kafle? No to co ty tu jeszcze robisz? Wynocha. Krzysiek.
Co?
Wow.
Ej, tu są wszyscy.
Chyba nie trafiłem.
Ja kurwa nie wiem.
Będzie skakać. O, nie skoczyła, lele. Bartek, idziesz do nas. Mam ulta.
Ja nie mam Naumana, ludzie, Naumana. Nie. Eee, jakbym jeszcze w tej klatce zamknął, nie?
Ją zamknąć, żeby Krzysiek uciekł, a Krzysiek się bije. <laughs>
No co, miałem zostawić cię? Bo nie!
Nie, ja cię uratowałem.
Ja nic nie zrobię, tu nie ma chuja.
Uciekaj, Krzysiek.
Nie.
Dobra, Bartek, idź stąd.
To było jak żyć A D carry.
Tak?
Nie, przeżyłbym ja i ty, jakby się nie rzucił.
Nie, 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 nie.
No przeżył.
Ja nie ryzykuję. Ja, ja to musiał zasyk-, zas-, wiesz.
Asekurować.
No, zawsze muszę być ubezpieczony.
Krzysiek, abyś go zultował w sumie. Bo on ma bardzo mało życia.
Wiecie, że Katarina tam puszuje? Znaczy nie Katarina, tylko Riven.
No bardzo dobrze.
Hmm?
No i kurwa prawidłowo.
Czekajcie.
Spoko, Kaczyński.
Kaczyński recall. I, i będzie stał na światłach.
Black Haze, my nigga representant.
What, what, what? No Krzysiek, zrób to.
Jeszcze wiele twarzy musi twarzyć, żeby był mi szczęk.
Jeszcze wiele twarzy musi wyjąć z dupy ogórka. To jest nowa skórka.
Kurde, denerwuje mnie to, że za niedługo w poniedziałek do szkoły, ale jeszcze tak.
Nie, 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 Paweł.
Dobra, ja ci, Krzysiek, to zgrabuję.
A, w życiu to mam. Riven, czy ty mi właśnie zabrałeś Red Buffa? No i pokaż.
Zrób, żeby on był tak bliżej tego towera, jakby, żeby go mógł chwycić. No w sumie.
Nie musisz.
Bartek, jesteś?
Dobra, cofaj, Kuba.
Kuba.
Ten tower mi na razie nic nie robi. O!
Ken Kenenowski.
Kennen. Kennen, Krzysio.
Ej, Krzysiu, chcesz double killa? Bo tu idzie Sivir.
Gdzie jest Sivir?
Ajajajajaj.
Tutaj, ja już ich uzultuję.
Dziękuję, Krzyśku.
Nie, sorry. Przepraszam.
Dzięki.
Gier, zabijesz ich.
No nie do końca.
Bardzo dobrze, teraz ona, ona, masz ulta, Giert?
Nie.
Nie.
Ale idzie Riven.
Riven! Riven ma też za, naprawdę ten...
To jest zrobimy.
Nie, Jason nie.
No jak on jest papierowy, tylko jak tu ona pomoże.
Ja.
Wow, dobre. Ile je.
Bij go, bij. O, dobra, dobra.
Mi się nie śpieszy umierać. To...
Kurde, przykro mi, że nie uratowałem Krzyśka.
Mi też przykro, ale nie, nie miałem cooldownu.
Dobra, jest.
Znaczy się na cooldownie wszystkie sfery.
Już jest dobrze.
A jeszcze nie było, ja?
Co jest dobrze, gdzie żeś był?
Kiblu były.
Jak żeś ty, żeś ty piw skupił.
Znaczy G W P.
No dobra. Także dziękuję wam za oglądanie, to był kolejny odcinek League of Legends, a ze mną był Krzysiek, Bartek
Cześć.
Siema.
i Kuba.
O, cześć.
Także siema na rap.